Recovers. Heads up, CCTV ahead.
Kurde, mogą wykryć.
The stun gun should disable the camera for a while.
Nie wykryli.
Go old school and time your run. That's it.
Dziwne, że nie szczelił, ale chyba to wykryją.
Shorted. Quickly, get through. Without a sound.
Nie, nie wykryli.
All right, that camera just went down. It'll be back online soon.
No i to już wykryli. I zbugowali się tak, tak mi kiedyś na napadzie z kolegą. Zajebiście. Ale patrz, zbugowali się tak u mnie kiedyś z kolegą.
Okay, here we are at last, the lower level.
Oni będą stać w miejscu.
Naturally, it's heavily guarded.
Wszyscy. Pewnie ten też, no nie? On pójdzie? Nie, nie pójdzie. Patrzcie, wszyscy stoją w miejscu, zamrożeni. O kurw. Nie będą chodzić, no nie?
We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up.
Kurwa. To mogą zobaczyć.
Nice shot. You can't shoot down many cameras.
Dobra, i to w sumie tyle.
It's the kind of thing security tends to notice.
No tego nie trzeba, bo nie widzi.
See that?
Ej, aha, dobra, jednak.
There's your man trap, so pay attention. You'll have to swipe both. Shorted. Quickly, get through. Perfect. Never saw you coming.
Ej, co? Oni zobaczyli.
Ostatecznie.
Jak ten tydzień był to... O kurde.
Cholera.
No nie.
You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers. Heads up, CCTV ahead. The stun gun. Quick and clean. Very nice.
Dobra. Ja pierdzielę.
Should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are. Cash is on the cart. Don't get distracted. This is just...
Nic. I teraz tak. Dobra, siedzi. O kurde. Teraz tak, Bartek, nie idź. Uff! Teraz tak. Teraz tak. Cyk. Cyk.
You should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up.
Cyk.
You can't shoot down many cameras.
Dobra.
It's the kind of thing security tends to notice.
I Bartek tego nie. On nie zobaczy, spokojnie.
All right, that camera just went down.
To jest weneckie lustro.
It'll be back online soon.
Tyle, że gorzej po tamtej stronie.
Remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm.
Dawaj. Kurde, nareszcie!
You're so close. See that security checkpoint? The man trap is just beyond it.
Męczymy się z jakiejś...
See that?
Ja dopiero się przed chwilą cieszyłem, dobra, odpalę sobie o drugiej streama, no nie? Już jest. Ciskam F! Tu nie mogę wejść. Czekaj, Bartek, ja nie mogę wejść. Tak wrócę? Pewnie ta, no znając się, wrócisz pewnie. No nie działa F! Przejedź mnie, Bartek, odpal ragdola. W ogóle nie mogę tego! Nie działa mi F! O, dobra, teraz powinno być, tylko raczej zdechnę. Ale nie działa mi F! S. Bo kurde, samemu wymyśleć mity, to będzie wiadomo, że któryś na pewno będzie obalone, którejś nie. Co to jest? Można i tak. Można i tak. <laughs> Ja pierdzielę. Potencjalny łup. Potencjalny. Zresztą ja już ci pokazałem, no nie? Tak nie mogę zbytnio dodawać na streamie. Potem moderzy i tacy inni. Aż się w głowie przewraca. 242, nice. Rok 100 czy setny. A ten level to się już coraz ciężej wbija, no nie? Kurde, od zerowego, od pierwszego do setnego się w cholerę szybko wbija, no nie? Ale kurde, już od... Jak się ma... O, typowe. Jak się ma...